W ramach gestu solidarności z Ukrainą po zbrojnej agresji Rosji na naszych sąsiadów, Schalke zrywa kontrakt z Gazpromem, rosyjskim dostawcą gazu i swoim największym sponsorem od dwa tysiące szóstego roku. O powiązaniach Gazpromu z piłką nożną i konsekwencjach tego ruchu dla niemieckiej drużyny opowiem Ci już w tym odcinku, także zaczynajmy! Cześć, nazywam się Bartłomiej Waśniowski, na co dzień jestem doradcą finansowych piłkarzy, więc zarówno piłką nożną, jak i finansami zajmuję się codziennie podczas rozmów z moimi klientami. Natomiast dzisiaj chcę Ci szerzej opowiedzieć o konsekwencjach dla Schalke po zerwaniu ze swoim ty-, e, najważniejszym sponsorem od kilkunastu lat. dwudziestego ósmego lutego zarząd klubu podjął decyzję o zerwaniu umowy z rosyjskim dostawcą gazu, która trwała od października dwa tysiące szóstego roku i miała trwać jeszcze kolejne trzy lata do końca sezonu dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć. Klub w swoim oświadczeniu oczywiście podkreśla, że nie wpływa to na zdolności finansowe klubu czy działalność operacyjną, natomiast no, musimy się liczyć, muszą się liczyć z tym, że tracą bardzo duży procent budżetu reklamowego. W pierwszej kolejności po agresji Rosji, po wypowiedzeniu Ukrainie wojny, usunięto logo, natomiast koncern rosyjski nadal pozostawał sponsorem i to budowało cały czas wątpliwości, budziło wątpliwości i różnego rodzaju negatywne komentarze pod adresem klubu. Dlatego teraz Schalke zdecydowało również o wypowiedzeniu całkowicie umowy sponsorskiej. O koneksjach z rządem, dlaczego w ogóle tutaj łączą to z Rosją, dlaczego, dlaczego podjęto aż tak daleko idące środki? Ponieważ Gazprom jest bardzo mocno powiązany z rządem rosyjskim. O konsekwe-, o koneksjach niech, z rosyjskim rządem niech świadczy w ogóle fakt, że po ogłoszeniu umowy sponsorskiej z koszulką klubową pozował nie kto inny jak obecny prezydent Federacji Rosyjskiej, czyli Władimir Putin. Więc tak naprawdę obecnie w związku z eskalacją wydarzeń w ciągu ostatnich dniach no nie było już innego wyjścia. Schalke zdecydowało się usunąć z koszulek napis swojego głównego sponsora, natomiast tak samo wycofano całą umowę. To jest o tyle ważne, to jest o tyle istotne dla niemieckiej piłki, że Gazprom tak naprawdę już od piętnastu lat sponsorował Schalke.
Obecnie w Bundeslidze, znaczy w poprzednim sezonach w Bundeslidze było to około dziesięć milionów euro dodatkowych wpływów w budżecie. Natomiast po spadku, co ciekawe, Gazprom deklaruje, deklarował się tak naprawdę dwa razy więcej przelewać na konto niemieckiego klubu, więc ta decyzja też jest o tyle istotna dla Niemców, że po spadku do niższej ligi bardzo mocno spadają finanse, spada płynność klubowa, klubowych finansów, ponieważ no, są mniejsze prawa z transmisji meczy, są mniejsze, jest mniejsze zainteresowanie sponsorów, mniejsze zainteresowanie kibiców. Natomiast zwyczajnie w świecie niemiecki klub nie idzie na żadne ustępstwa, tylko trzyma się gdzieś tej moralnej ścieżki, którą sobie wytyczyli. O co chodzi z tym Gazpromem? Dlaczego on w ogóle się tak mocno reklamuje? Teraz stracił parę dni temu również umowę na Ligę Mistrzów. A tutaj akurat UEFA bardzo mocno się zastanawiała, opóźniała tą decyzję i potrzebowała aż czterech dni, żeby zadecydować o tym, że rozwiązuje również umowę na Ligę Mistrzów. A natomiast cały czas, no właśnie jest to pytanie, dlaczego ktoś reklamuje gaz? Przecież idąc do sklepu, czy wybierając nawet operatora w swoim mieszkaniu, to no nie masz do wyboru, czy kupisz Gazprom, czy jakiś inny. Nie kupisz go w sklepie, tak jak, nie wiem, butów Adidasa, czy nawet, nie wiem, drugi duży sponsor Ligi Mistrzów, to jest Mastercard. I szczerze powiedziawszy, ja nawet w ten sposób wybrałem swoją kartę, bo pani zapytała mnie w banku, jak wybierałem, zamawiałem kartę, czy życzę sobie Wizę, czy życzę sobie Mastercarda i w sumie przez Ligę Mistrzów wybrałem Mastercard. Później się jeszcze okazało, że to jest całkiem nawet chyba lepsze rozwiązanie od dużo bardziej popularnej w Polsce Wizy, bo Mastercard przewalutowuje na euro i później na inną walutę, a Visa na dolary i później inną walutę, więc moim zdaniem Mastercard lepszy do płacenia za granicą, ale to tak e, przy okazji. Więc Mastercarda jesteś w stanie sobie wybrać. Buty, jeśli zagra Twój ulubiony piłkarz, czy zobaczysz reklamę e, Twojego ulubionego piłkarza przed meczem Ligi Mistrzów, ok, możesz zdecydować się na konkretną markę. No ale o co chodzi z tym gazem? Tu właśnie znowu ten sport washing, czyli znowu pranie, ocieplanie wizerunku poprzez inwestycje w sport, e, ponieważ e, przed dwa tysiące siódmym rokiem przeciętny Niemiec kojarzył spółkę właśnie Gazprom tylko i wyłącznie z dziwnych powiązań Putina z ówczesnym ustępującym kanclerzem Niemiec, czyli Gerhardem Schröderem. Tam były takie sytuacje, że były kanclerz tuż przed końcem swojej kadencji udzielił jakiejś tajnej pożyczki Rosjanom na budowę właśnie tunelu gazowego. Później sam został e, gdzieś w Radzie, w Radzie Nadzorczej Gazpromu, więc te <laughs> powiązania były bardzo mocne i też korzystne finansowo dla, myślę, obu stron.
E, Natomiast chwilę potem właśnie z pomocą przyszedł futbol i po, stopniowo ta percepcja, e, ta opinia o Gazpromie w Niemczech zaczęła się odwracać poprzez właśnie ten bardzo mocny sponsoring, e, wpompowanie bardzo dużej ilości gotówki w mające wówczas też gdzieś problemy finansowe Schalke Gelsenkirchen. Natomiast no, te pieniądze dały też wymierne efekty, jak było u Abramowicza, tak jak było w innych klubach. W dwa tysiące jedenastym roku klub wygrał Puchar Niemiec i był w półfinale Ligi Mistrzów. Rosyjska spółka już wtedy miała też udziały w kilku innych klubach, natomiast w dwa tysiące dwunastym, czyli rok później, zaczęła już być sponsorem głównych rozgrywek UEFA i tak naprawdę takim jednym z większych, z większych sponsorów. Jednym z tych największych ośmiu i też w sumie, jakby nie patrzeć, najbardziej specyficznym, bo tak jak znowu, no nie da się go porównać do Heinekena czy Mastercarda, czyli takich rzeczy dostępnych dla każdego. A natomiast no, ciekawostką może być też fakt, że podczas no, jednego z wywiadów pytań dotyczących Gazpromu właśnie jeden z członków FIFA UEFA powiedział że, kiedyś, że najłatwiej rozmawiało się z Rosją, bo decyzję podejmował tylko i wyłącznie Putin, jeśli chodzi o te decyzje sponsoringowe. No, o czym sam, tak jak mówiłem, mówiłem, świadczy też choćby fakt pozowania z koszulką Schalke w, e, przez Putina w momencie podpisania umowy sponsorskiej z Gazpromem. E, także Gazprom to jest kolejny przykład sportwashingu, ocieplania tego wizerunku. Początkowo Gazprom się przecież Niemcom kojarzył z przekupstwem, korupcją i machlojkami e, polityków. Dzisiaj dla wielu, zwłaszcza tych młodszych e, Niemców, którzy interesują się piłką nożną, jest to po prostu największy sponsor Schalke e, i kojarzy się właśnie z tym niebieskim strojem Schalke, tak jak, tak jak niebieski kolor e, gazu. Jeśli chodzi o Gazprom, myślę, że mamy wyczerpany temat, że wyjaśniłem Wam, o co w tym wszystkim chodzi, jak to jest ze sobą tak naprawdę połączone i dlaczego Schalke faktycznie zdecydowało się na ruch rozwiązania umowy ze swoim ważnym sponsorem. To, co jest istotne, Schalke ma też wsparcie innych drużyn, przynajmniej deklarowane wsparcie innych drużyn z poziomu również Bundesligi, bo choćby dyrektor sportowy Borussii Dortmund też wspierał w wywiadach Schalke, że powinni się skłonić ku temu ruchowi, ponieważ nawet jeśli będą mieli problemy finansowe, to zwyczajnie w świecie kluby niemieckie w jakiś sposób zorganizują pomoc tak, żeby Schalke nie odczuło finansowo tej decyzji. Tak jak zresztą kiedyś Bayern pomógł przecież Borussii, udzielając pożyczki, więc tutaj ta solidarność jest bardzo mocna w imię tych wartości w piłce. Z jednej strony gospodarczo gdzieś Niemcy Balansowali do ostatniego momentu, stali mniej więcej po tej stronie Rosjan, stojąc, próbując, próbując nie, nie sprzeciwić się rosyjskim decydentom. Natomiast no, Niemcy, niemieccy decydenci w piłce nożnej bardzo mocno się odcięli i wspierają też Schalke w tej e, całej decyzji, więc myślę, że mm, to jest fajny sygnał właśnie też ze strony środowiska piłkarskiego, e, że jednak pewne wartości e, trzeba utrzymywać na odpowiednim poziomie. Daj lajka, jeśli uważasz, że materiał był wartościowy. Jeśli chcesz więcej tego typu treści, zostaw subskrypcję na kanale i koniecznie uzupełnij to wszystko swoim komentarzem, podziel się swoją opinią, co o tym sądzisz. Może jeszcze są jakieś rzeczy, o których nie powiedziałem w tym odcinku, które warto też będzie powiedzieć w kolejnych, w kolejnym materiale o sportwashingu. Także liczę na Twoją pomoc. Ode mnie na ten moment to jest wszystko, także widzimy się w kolejnych materiałach. Na razie.